Kraków Mateusz Rzadkosz.
Warto w tym miejscu podkreślić, że Rzadkosz to jest ostatni reprezentant gospodarzy. Później będą już same walki z udziałem zawodników przyjezdnych.
Rzadkosz, zawodnik w kategorii do 75 kg, zmierzy się z Arkadiuszem Małochlebem z klubu Tiger Tarnów.
Jestem ciekaw, czy czeka nas kolejna dobra walka. Czy może tym razem emocji będzie w ringu trochę mniej. Naprawdę ta sesja popołudniowa bardzo mi się podoba. Być może wyróżniłbym takie dwie walki, w których troszeczkę zabrakło emocji, ale w pozostałych było naprawdę ciekawie. Mieliśmy kilka ringowych wojen i kilka takich naprawdę pojedynków, które można podpisać jako szermierkę na pięści na naprawdę wysokim, wyrafinowanym poziomie.
Widać Rzadkosz bardzo zmotywowany, pełen energii, aż rwie się do walki.
No i zaczęło się. No chyba pierwszy zaatakuje Małochleb. Świetny lewy prosty Rzadkosza, idealnie w celu. Aż odskoczyła głowa Małochleba. To był taki trochę markowany prawy. Na zasadzie jak wejdzie, to poprawię lewym. No zobaczymy, co Rzadkosz pokaże w tej walce. Na razie ma taką drobną psychologiczną przewagę, bo ten jego pierwszy cios zrobił wrażenie. No i poszukał podbródkowego. Bardzo ładnie Rzadkosz skontrował przed chwilą. Teraz nieudana próba, ale skontrował takim krótkim prawym prostym na tułów. I jeszcze jeden lewy prosty w jego wykonaniu. I rysuje się już przewaga Mateusza. Zobaczmy, jak odpowie Arek Małochleb. On na pewno się bez walki nie podda. On w tej chwili dobrze się uchronił przed lewym sierpowym.
Dobrze, wszystko wchodzi, spokojnie. Daleka, nie podchodź.
I trafił teraz lewy.
No, trzeba przyznać, że bardzo dobrze pracuje lewy prosty Rzadkosza.
Zdecydowanie, to jest jego mocna.
Czuję dystans Mateusz, widać, że jest w formie. No, zapowiadał, że się dobrze przygotuje na ten turniej. O, mało brakowało, by się Małochleb nadział na lewy sierpowy. Na szczęście się uchronił przed tym. No poczekajmy na jakąś odpowiedź w jego wykonaniu, bo na razie to jest popis Rzadkosza. A ja jestem przekonany, że Małochleb nie odda skóry tak tanio. Były jakieś dwie próby prawego. No, w tej chwili był bardzo blisko ulokowania świetnej kontry. Niestety minął się ze szczęką Rzadkosza o tam kilkanaście centymetrów, podejrzewam. Ale takie próby powinny go zachęcić do podjęcia walki, bo w tej chwili oddał inicjatywę. No, huknął taką prawą bombą. Ona nie weszła, ale być może zaczyna wierzyć w siebie. Dzięki temu Arek. I znów dobry lewy prosty Rzadkosza. Myślę, że tutaj nie ma wątpliwości, to była runda Mateusza Rzadkosza.
Tak, ale szczerze mówiąc, troszeczkę więcej spodziewałem się po Mateuszu. Zobaczmy, co pokaże w następnych rundach.
Zachowawczo rozpoczął, ale walkę ustawił jego lewy prosty. 3-4 celne ciosy, takie czyściutkie weszły. Coś tam jeszcze dodał do tego arsenału. W zasadzie to nie Rzadkosz wygrał tę rundę, tylko bardziej Małochleb ją przegrał.
Tak, ale warto tutaj zauważyć ten właśnie świetny lewy prosty. Naprawdę to jest jego atut.
Świetny lewy prosty. Zobaczymy, jak będzie działał w dalszych minutach tej walki.
Właśnie Mateusza oglądamy teraz na ekranie.
Ring wolny. Starcie drugie.
Dobra, zaczynamy zabawę na nowo. Pierwsza runda dla Rzadkosza, ale jak będzie dalej? No i tym razem Małochleb zaatakował odważniej. On sobie zdał sprawę z tego, że przegrał pierwszą odsłonę i że musi coś zmienić. Podoba mi się takie nastawienie. O, ale huknął prawym.
Huknął potężnie.
O, nie jestem pewien, czy nie za szybko to liczenie.
Ale trzeba przyznać, że ten cios był bardzo, bardzo mocny.
Cios był wspaniały, ale Małochleb chciał podjąć wymianę. W takich sytuacjach nie powinien sędzia się wtrącać.
Co się odwlecze, to nie uciecze, tak myślę. I zaraz będziemy świadkami następnych wymian.
No i już lewy prosty Rzadkosza w celu. No i chyba znów trochę Małochleb stracił wenę po przyjęciu tamtej bomby.
No, starał się odpowiedzieć, bardzo blisko był ten prawy. Zobaczmy, ja myślę, że się zrobi ciekawie, jeśli Małochleb trafi dla odmiany bardzo mocno. I trafił, to jeszcze nie był taki mocny cios, ale rzeczywiście u celu. No i jest, wraca lewy prosty Rzadkosza.
Ile?
I prawy na dół, i kolejny prawy na górę, lewy sierpowy. I świetny lewy prosty.
Ale prawy.
O, kolejny. Nie wiem, czy ten prawy nie był mocniejszy od tamtego, po którym sędzia liczył. Wyraźnie zrobił wrażenie. Proszę tylko spojrzeć, Małochleb nie odpowiada jeszcze. Dał się zamknąć. No jest w sporych kłopotach. Jest w końcu odpowiedź, Małochleb trafił takim bezpośrednim prawym, niegroźnym. No, nawet ten lewy prosty Rzadkosza wyglądał lepiej niż tamten prawy Arka. I jeszcze jeden lewy prosty. Dobrze boksuje Rzadkosz. A on chyba szuka jakiegoś nokautu efektownego tutaj, bo widać, że wkłada całe ciało w te ciosy. Jak widzi, że one nie wchodzą, to potem stara się hamować.
I trafił.
Świetna kombinacja, prawy, lewy. I lewy prosty, idealnie. I jeszcze jeden lewy prosty. No i przyspiesza Rzadkosz w końcówce. No i to zdecydowanie jego runda. Myślę, że dwoma punktami nawet.
Tak, tak. Właśnie tego wymagałem od Rzadkosza. Tak. Takiego występu. Ta druga runda to była pełnia jego umiejętności.
Zaproszę o przygotowanie się po tej walce zawodników Filipa Telego oraz Bolesława.
No, będzie musiał Arek Małochleb naprawdę dokonać czegoś dramatycznego w tej trzeciej rundzie, żeby odwrócić losy pojedynku. Jeżeli to się nie stanie, to walkę dosyć łatwo wygra Mateusz Rzadkosz. Teraz pytanie tylko brzmi, czy Małochleba stać jeszcze na pokazanie czegokolwiek? On na pewno nie zrezygnował i nie poddał się, ale tak?
Mam pytanie. No, spójrz w oczy Małochleba i spójrz w oczy Rzadkosza.
Jakie nastawienie widzisz u tych zawodników?
Myślę, że Małochleb już przegrał tę walkę.
Ja widzę potworną pewność siebie właśnie u Rzadkosza. Ale to jest boks.
I wątpliwości na twarzy Arka. Być może źle to odczytuję, ale on wie, że tę walkę przegrywa. No i proszę, jak się zaczyna ta runda. No w końcu jakaś odpowiedź. Ale to jest mało. No tak widzę, że Rzadkosz próbuje cały czas wciągnąć na jakąś kontrę. On sporadycznie rzuca ten swój lewy prosty, odchyla się i chyba tak liczy na to, że za którymś razem rękawice Arka nie wrócą w odpowiednim momencie na górze i będzie mógł strzelić, czy to prawym, właśnie takim prawym prostym, czy to jakimś sierpem. Tego mi trochę brakowało, ciosów na korpus. Ale no, świetny prawy na dół. Jeszcze jeden lewy prosty. Świetnie zastopował tym lewym prostym Rzadkosz swojego rywala. Ale proszę, jaka pewność siebie. Sam wszedł do narożnika, po czym wyszedł z niego bez ciosu.
Jestem pod ogromnym wrażeniem. Szczególnie tego lewego prostego. To jest cenna broń. Ale teraz
I będzie liczenie, tak, ale to tym razem chyba słuszna decyzja. Dwa czyste ciosy. Sytuacja typowo podbramkowa. To jest koniec walki powoli, tak? Czy jeszcze zdążą wznowić jakieś wymiany? O, Rzadkosz wie, że wygrał tę walkę. To jest kwestia teraz niepopełnienia jakiegoś straszliwego głupstwa.
dosłownie z tego, co widziałem, to nawet uśmiechał się do rywala.
Tak, tak. To chyba po przyjęciu ciosu było.
O, mocny prawy, jeszcze jeden mocny prawy. To jest końcówka, a poczuł te ciosy Arek, ale chyba przetrwa. Szkoda byłoby teraz przed czasem to przegrać.
Koniec rundy trzeciej i zarazem całej.
A Rzadkosz pokiwał głową, jakby nie był zadowolony.
Podejrzewam, że chciał skończyć rywala przed czasem.
To mogło być to. No ale Arek przetrwał, duże serce do walki. Bo naprawdę trochę przyjął tych lewych prostych, to każdy może zrezygnować. Było też trochę tych innych ciosów, chyba jakaś bomba z prawej ręki, chyba jakiś lewy sierpowy też był dosyć poważny. No tutaj nie ma się nad czym zastanawiać, prawda?
Zwycięzcą tego pojedynku jest Mateusz Rzadkosz, reprezentant Towarzystwa Sportowego Wisła Kraków.
Dobry występ Rzadkosza. Nie wiem tylko, czy to na tle rywala on zaprezentował się tak dobrze, czy rzeczywiście przygotował taką świetną formę. Pamiętam, że parę miesięcy temu na Grand Prix chyba nie trafił z formą i tam przegrał dosyć łatwo jedną z walk. No zobaczymy. Zobaczymy, jeszcze będzie okazja pewnie z nim porozmawiać.